Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku zrobimy naleśnikową lasagne. Potrzebne nam będzie do tego 6 naleśników, 2 ząbki czosnku, jedna średniej wielkości cebula pokrojona w grubszą kostkę, 15-20 deko sera żółtego, pieprz ziołowy, pieprz naturalny czarny, zioła prowansalskie, puszka pomidorów drobno krojonych, przyprawa jakaś jarzynka do smaku i pół kilograma mięsa mielonego. To będzie jedno nadzienie. Kiedy zrobimy nadzienie mięsne, będziemy robić drugie nadzienie szpinakowe. Teraz na niewielkiej ilości oleju będziemy dusić cebulę. Mieszamy cebulę. Kiedy nam zmieni kolor na złotawy, dodamy mielone mięso. Teraz dodajemy mięso mielone. Dodajemy przeciśnięty przez praskę czosnek. Dodaliśmy do mięsa mielonego pomidory krojone z puszki i przyprawy i jeszcze chwilę dusimy. Następnie odstawimy sobie i będziemy robić kolejny farsz ze szpinaku. Teraz będziemy robić nadzienie szpinakowe. Potrzebny nam będzie do tego szpinak pół kilograma, łyżka masła, 2 łyżki śmietany osiemnastki, serek topiony duży i czosnek. Szpinak mamy już w garnku. Dodamy sobie teraz masło. Teraz dodajemy czosnek przeciśnięty przez praskę. Czosnek też w zależności jak Państwo lubią. Jeżeli ktoś lubi więcej, można dać więcej. Nic nie zaszkodzi. Następnie dodajemy śmietanę.
Mieszamy. Jeszcze chwilkę dusimy. I na końcu dodajemy serek topiony kremowy. Kiedy nam się serek rozpuści, możemy zdjąć z ognia. Szpinak wyszedł nam trochę za rzadki, ale nie ma żadnego problemu. Zagęścimy go jajkiem. Wbijamy jedno jajko. Mieszamy. Szpinak już mamy gotowy. Poczekamy, aż trochę ostygnie i będziemy przekładać naleśniki. Teraz będziemy przekładać naleśniki nadzieniem na przemian. Mięso, szpinak. Ponieważ nie mam okrągłego żaroodpornego naczynia, zrobię to w tortownicy. Dno tortownicy smarujemy cienko olejem. Następnie układamy naleśnika i na to kładziemy nadzienie. Najpierw będziemy kłaść mięsko. Mięsko mamy położone. Posypiemy trochę serem i przykryjemy następnym naleśnikiem. Teraz będziemy kłaść nadzienie szpinakowe. I tak kolejno na przemian. Naszą naleśnikową lasagne mamy już przełożoną. Teraz wierzch posypiemy startym żółtym serem, a następnie będziemy ją zapiekać w temperaturze 180 stopni około 30 minut. Jeżeli nie chcemy, żeby ser nam się za bardzo spiekł, przykrywamy górę folią aluminiową. Pod koniec można ją zdjąć, żeby ser bardziej się przypiekł, a nie spalił. Posypujemy teraz startym żółtym serem. Ja go daję dość sporo, bo u mnie lubią ser. Mamy posypane. Teraz będziemy wkładać do piekarnika. Tak wygląda gotowa lazania. Życzę smacznego i dziękuję za oglądanie.